Dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiamy Was w sobotę, 14 grudnia 2024 roku. Zobaczcie, z tyłu tutaj za nami jest liść laurowy, drzewko liścia laurowego. Parę lat temu kupiłam to drzewko i tak się rozrosło. I tak rośnie, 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 że już nas przerosło. I dzisiaj Agnieszka nas odwiedziła, bo potrzebowała właśnie liści laurowych.
Dzień dobry. Tak, na co?
<laughs>
Na jutrzejszy barszczyk.
Tak, czyli przygotowania do jutrzejszej kolacji, kolacji przedświątecznej, integracyjnej Kościoła Serca dla Jezusa, Centrum Chrześcijańskiego w Bielefeld trwają.
Tak.
Także koniecznie nie może Ciebie zabraknąć.
Tak.
Serdecznie Cię zapraszamy.
Zapraszamy, tak.
Wiemy, że dużo smakołyków szykuje.
Nie zdradzamy.
Nie zdradzamy, nie mówimy, błogosławimy te rączki wszystkie, które to przygotowują.
Nie zdradzamy. Nie. Tak.
A my pracujemy i działamy dalej.
Tak, i do zobaczenia jutro. Witamy Was całym serduszkiem. Do jutra.
Tak, do jutra. Bielefeld, Osningstraße 40, 33 605, Bielefeld, godzina 16.
I do zobaczenia.
Kasia, pa, pa.
Agnieszka.